Mam trochę doświadczenia w takich ekstremalnych warunkach. Brałam udział w dwóch rajdach, offroadowych rajdach samochodowych. Kilkakrotnie zdarzało mi się jeździć po takich torach jak tutaj, więc też potrafię wyprowadzić samochód z różnych opresji, co nie znaczy, że jestem kierowcą doskonałym, bo takich nie ma. Przy trudnych warunkach drogowych, kiedy warunki się zmieniają, kiedy pada deszcz, jest mrzawka, kiedy jest szklanka. Naprawdę nawet najlepszy kierowca może sobie z takimi warunkami nie poradzić. Nie należy przeceniać swoich umiejętności. Ja staram się tego nie robić. Ale mówię o tym, że jestem dobrym kierowcą przede wszystkim z jednego powodu. Od samego początku, odkąd mam prawo jazdy, a zrobiłam prawo jazdy mając lat 17, więc mam je już paręnaście lat i od tego czasu, kiedy zrobiłam prawo jazdy, miałam jedną taką poważniejszą stłuczkę, kiedy samochód musiałam odprowadzić do serwisu. Nie można było nim już dalej jechać, nie było żadnych ofiar, nikomu nic się nie stało. Paręnaście lat, jedna stłuczka, to chyba jest niezły wynik, jak na kierowcę, który jeździ bardzo dużo.